Cześć. Nazywam się Kamil Gura. A to podcast Fizjokultura, w którym po prostu opowiadam o fizjoterapii. Jestem fizjoterapeutą, terapeutą manualnym i trenerem medycznym. Pomagam ludziom pozbyć się bólu i wrócić do życia, do sprawnego życia. Idea autoregulacji treningu jest świetna. Dodatkowo, jeśli dobrze ją wykorzystamy, to możemy osiągnąć naprawdę świetne efekty treningowe. Jednocześnie zmniejszając ryzyko przeciążeń, urazów, przetrenowania. Jest jednocześnie łatwa i każdy ją rozumie, a jednocześnie jest złożona i wymaga większej uwagi i świadomości ciała, no i zrozumienia, o co w niej właściwie chodzi. A, no i jeszcze motywacji. Bo na pewno łatwiej jest korzystać z przepisanych wartości zmiennych treningowych. Zmienne treningowe to wszystko to, co składa się na ćwiczenie. Liczba powtórzeń, tempo, liczba serii, intensywność, czyli obciążenie albo ciężar, tych zmiennych treningowych jest jeszcze więcej. To są takie podstawowe, główne, na które na najczęściej zwracamy uwagę. I właśnie autoregulacja może być jedną z tych zmiennych. I jak mamy to wszystko wyznaczone, to mamy pięknie wytyczoną ścieżkę. Wystarczy to zrobić i zaplanować odpowiednią progresję, i w ten sposób. Możemy wzmacniać nasze, nasze ciało, jego siłę, wydolność, rozciągnięcie czy budować masę mięśniową. I w założeniu wszystko jest super. Szczególnie jeśli mamy bardzo poukładane życie i przestrzeń na odpowiednią regenerację. Wtedy liniowy progres, cały czas zwiększanie obciążenia i cały czas wzrost, no taki liniowy, cały czas stały wzrost jest jak najbardziej możliwy. Gorzej jak nie przespaliśmy nocy, albo mamy więcej stresu w ostatnim czasie. No albo po prostu jesteśmy zmęczeni, bo czasem bywa tak, że musimy to nasze samopoczucie zwalić na ciśnienie albo zły biometr. Po prostu czujemy się zmęczeni, jesteśmy słabsi. Nie jesteśmy w stanie określić, co było przyczyną właśnie tego osłabienia. Wtedy dużo ciężej będzie utrzymać cały czas obciążenia na odpowiednim poziomie, na tym stałym poziomie. Dlatego tak ważne jest, żeby nauczyć się autoregulacji. Czyli zrozumieć, że nasze ciało nie zawsze jest w 100% gotowe do wysiłku, który sobie zaplanowaliśmy. Wiele osób w tym miejscu ma takie poczucie: Ej, no, przecież no pain, no gain. I zawsze musie, muszę dawać z siebie 110%. Ale w treningu tak naprawdę najważniejsza jest regularność i regularny bodziec, który ma odpowiednią intensywność na dany moment, na daną chwilę, na dane nasze możliwości. Jeśli zrobisz przesiady z mniejszym obciążeniem, ale nadal będą dla ciebie wymagające, to twoje mięśnie dostaną odpowiedni bodziec. Spokojnie. A z drugiej strony nie pojawi się ryzyko przeciążenia i przetrenowania, które możecie wykluczyć z treningów na dłuższy czas, no, a tego na pewno nie chcemy. Żeby dobrze wykorzystać autoregulację, to warto zwrócić uwagę na kilka rzeczy. Po pierwsze, nie każda seria musi być doprowadzona do odmowy mięśniowej. Upadek mięśniowy, odmowa mięśniowa, odcina to określenia, które opisują moment, w którym nie jesteśmy w stanie wykonać kolejnego powtórzenia w danej serii. Po przerwie, kiedy mięśnie odpoczną, możemy znów podejść do ćwiczenia. I oczywiście taki trening jest bardzo mocny, wymaga bardzo dużo energii. Jednak wystarczy skończyć serię jedno, dwa lub trzy powtórzenia przed tym momentem, żeby uzyskać prawie identyczne efekty z tymi właśnie do odmowy. Jednak koszt energetyczny będzie dużo mniejszy, dużo łatwiej będzie nam wykonać więcej serii albo ćwiczeń w danym treningu. Te powtórzenia, które sobie zostawimy, to tak zwane powtórzenia w zapasie. Po angielsku repetitions in reserve, czyli rear. Które bardzo łatwo zastosować w autoregulowaniu treningu. Czasem będzie tak, że z danym obciążeniem zrobię 8 powtórzeń, no i 2 zostaną mi w zapasie. A czasem dam radę nawet 12 z tym samym obciążeniem i zapasu będę miał jeszcze 3. Ten pierwszy scenariusz to sytuacja, gdzie raczej jestem zmęczony i przeciążony, a druga to wyspany i pełny energii człowiek. No dobra, ale warto wiedzieć, gdzie znajduje się nasz moment odmowy mięśniowej. Tak naprawdę wystarczy, że raz na jakiś czas doprowadzimy daną serię danego ćwiczenia do końca. Dzięki temu możemy zorientować się, jak dobrać obciążenia. Jeśli zrobiłem danego ćwiczenia 20 powtórzeń i 21 już nie dam rady, to na pewno dane obciążenie jest za lekkie. Jeśli zrobiłem 15, to znaczy, że jest ok, ale mogę pokusić się o zmianę na cięższe. Jeżeli zrobiłem 15, to oznacza, że kiedy wykonam 12 powtórzeń, to będę miał jeszcze 3 w zapasie. Więc wygląda to całkiem ok. Z reguły zakres powtórzeń który najczęściej mnie interesuje, bo jest to taki złoty środek trochę. To jest zakres między 8 a 12 powtórzeń, czyli jeżeli jestem w stanie zrobić 15, to równie dobrze mogę dołożyć obciążenia i doprowadzić tą serię do odmowy mięśniowej na poziomie 12 powtórzeń. Co oznacza, że jeżeli będę robił 9-10 powtórzeń w, w normalnych seriach, no to będę wpadał w ten zakres, który jest mi potrzebny. Dlatego czasem warto doprowadzać serię do końca. Aha, bo zdarza się, że sami możemy się zdziwić, ile jeszcze tego zapasu mamy. Jak dużo jeszcze powtórzeń byłem w stanie zrobić. No ale czasem jest tak, że nie chcemy testować danego ćwiczenia na maksa. Może nie czujesz się w tym ćwiczeniu pewnie. Boisz się, że coś sobie zrobisz, jeśli będzie aż tak trudne. Jeżeli technika będzie... No, nieoptymalna, bo im dalej, im bliżej jesteśmy od mowy mięśniowej, tym bardziej właśnie technika na tym cierpi. I to jest zrozumiałe, bo takie maksymalne serie a, bywają naprawdę wyczerpujące. Czy są niebezpieczne? No, tu bym nie przesadzał, ale często osoby, które zaczynają ćwiczyć, m, no, mają dużo większą obawę przed tego typu a, ćwiczeniami. Więc to jest w zupełności zrozumiałe, no, ale są sposoby na to, żeby inaczej. Zorientować się, gdzie jesteśmy w tym, tym spektrum. No ale ogólnie też trochę bez sensu jest robić 10 powtórzeń, gdzie mam jeszcze drugie tyle zapasu. Takie ćwiczenia ok, przyniosą efekty, ale raczej krótkotrwale i na samym początku treningu, kiedy w ogóle zaczęliśmy je robić. Jeśli nie chcesz testować maksymalnej liczby powtórzeń w danym ćwiczeniu, to zwróć uwagę na tempo wykonywania. To jest. Dosyć nowy pomysł, czyli Velocity Based Training, czyli to jest trening oparty na przyspieszeniu. To jest świetna opcja, żeby zorientować się, gdzie w tym zakresie powtórzeń w zapasie się znajdujemy. Ogólnie to zakres 1-3 powtórzeń w zapasie jest dla mnie optymalny. Wszystko od 4 i więcej powtórzeń w zapasie jest już za lekkie. Tempo wykonania możesz monitorować. Albo bardziej subiektywnie, opierając się po prostu o czucie ciała, czy obserwując się w lustrze. Żeby to zobiektywizować, wykorzystaj metronom. Nastaw go sobie na takie tempo, w jakim normalnie wykonujesz powtórzenia, i staraj się w trakcie serii nadążyć za, za tym rytmem, który masz na słuchawkach najczęściej. W momencie, kiedy zauważysz, że rozjeżdżasz się z tym rytmem, to jest moment, w którym dochodzisz do Około 3-4 powtórzeń w zapasie, czyli oznacza to, że masz około 10% zmniejszenia prędkości ruchu. Kolejne powtórzenie lub dwa będą już bardziej zauważalnie wolne, czyli masz utratę około 15-20% prędkości. No i zakładam, że zostały ci dwa powtórzenia, może czasami jedno powtórzenie w zapasie. Czyli idealny moment na koniec serii jest właśnie teraz. Będzie to seria, która cię nie przeciąży, no a da odpowiedni bodziec mięśniom. Kiedy nie korzystasz z metronomu, to to spowolnienie ruchu zauważysz chwilę później, bo jakby nie masz tego, tego feedbacku, tej informacji zwrotnej ze słuchawek. Ale nadal warto spróbować zrobić jeszcze jedno, dwa powtórzenia, bo wtedy na pewno wpadniesz w strefę jednego, trzech powtórzeń w zapasie. Jak każdy tego typu system, Wymaga on trochę wprawy i skupienia się w tym przypadku na prędkości ruchu, no i wymaga trochę świadomości ciała. Ile ja jestem w stanie jeszcze tych powtórzeń zrobić? No ale uwierz mi, że jest to świetna opcja na naprawdę efektywne treningi z mniejszym zmęczeniem. Bo w treningu wcale nie chodzi o to, żeby dawać z siebie 110%. Naprawdę 80% naszych możliwości na dany dzień to jest złoty środek. I dzięki temu efekty. Są i są bardzo dobre, a ryzyko przeciążeń jest dużo, dużo mniejsze. Dlatego zawsze zachęcam do tego, żeby zwrócić uwagę na tą prędkość wykonywania ruchu. Nawet jeżeli nie starasz się robić tych powtórzeń jak najszybciej, tylko po prostu wykonujesz je rytmicznie, to wtedy też tą różnicę w prędkości zauważysz. Dzięki za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Na koniec mam jeszcze małe ogłoszenie. Uruchomiłem Patronite dla swojego podcastu. Prowadzę go już trzeci rok i a, chciałbym wyrzucić wyższy bieg i nadać mu wyższy priorytet, żeby móc regularnie publikować nowe odcinki i produkować nowe materiały, także e, filmy a, czy darmowe e-booki. Link do mojej wizytówki na Patronite znajdziesz w opisie, ale wiadomo, znajdziesz mnie tam, tak jak wszędzie, pod nazwą Fizjokultura. Będę Ci wdzięczny za wsparcie na Patreonie. Jeśli nie chcesz lub nie możesz mnie wesprzeć tą drogą, to proszę Cię o zostawienie gwiazdki na Spotify, no, udostępnienie mojego podcastu, no, a czasem udostępnienie jakiegoś dobrego słowa w komentarzach e, w social mediach. Twórcy internetowi mają o tyle podgórkę, że często mają poczucia, poczucie takiego tworzenia w próżni, że mówimy, no, mówimy do siebie. Tak naprawdę w tej chwili siedzę w piwnicy w składziku i mówię do ściany właściwie. Widzimy cyferki, wiemy, że ludzie słuchają i oglądają, ale brakuje nam czasem dobrego słowa w komentarzach, jakiejś wiadomości czy po prostu udostępniania lajkowania naszych treści. To jest to, co na, tak naprawdę napędza nas, czy mnie na pewno, do dalszego działania. No ale dobra. Nie zanudzam Cię już. Dzięki Ci bardzo za każdą formę wsparcia. Dzięki za wysłuchanie tego odcinka. Bądź aktywny i do usłyszenia. Cześć.